To na tym odcinku.
Cześć widzowie, kochani, witam wszystkich. Dzisiaj bez kamerki, krótkie info, bo się zepsuła. Ale to nie jest tu najważniejsze, bo najważniejsza jest rzecz, którą chcę wam przekazać. No i co, żeby już nie przedłużać, to Honi powiedziała to na streamie, ja tutaj nagram filmik krótki. Postanowiliśmy, że po prostu się rozstajemy. Nic się nie stało, nikt nikomu krzywdy nie zrobił. Po prostu mamy trochę inne priorytety. Zobaczyliśmy, że troszeczkę się różnimy, inne mamy podejście do życia. No i podjęliśmy taką dorosłą decyzję o tym, żeby po prostu się rozstać. No i co? No i tyle, nie? Honi jutro wraca do rodziców, do Lubina. Ja zostaję we Wrocławiu.
Były dymy nawet u Honi na live dzisiaj o to. To znaczy? Jakie dymy? Co poruchał tu jego? Nie piszcie takich rzeczy.
No i tyle. Tak jak mówiłem, nikt nikomu nic złego nie zrobił. Po prostu nie dogadywaliśmy się ostatnio. Może nie było tego widać na streamach, ale no po prostu tak było.
Na jej tego?
No i tyle, no.
A co ona powiedziała? Ach. Niektórzy wiedzą dzisiejszego streama, rozstaliśmy się z Zonem i chciałbym, żebyście uszanowali naszą decyzję, nie męcząc nas wiadomościami. Czasami ludzie po pewnym czasie przestają się dogadywać, chcą inaczej spędzać czas, zmieniają się priorytety i zaczyna się zauważyć, jak wiele nas dzieli. Jest mi bardzo przykro i mam nadzieję, że ta decyzja sprawi, że będziemy szczęśliwi i dowiemy się, czego naprawdę chcemy w życiu.
Byłam tak przyjęta jakby przekazaniem wam wiadomości i tak dalej, że totalnie nie wiedziałam, co powiedzieć. Teraz w sumie też nie wiem, ale po prostu chciałabym powiedzieć, że jakby dalej jesteśmy twórcami, których lubicie i jakby nie chciałabym, żeby moi widzowie, no wiecie, no pisali jakieś tam chamskie rzeczy. Tak samo też jakby, no nie wiem, bo nie chciałabym, a w tubie, ja mam w dupie, czy piszecie chamskie rzeczy. Po prostu zachowujcie się dobrze u Zonego i tyle.
No i jakby też byliśmy jednymi z twórców, którzy nie pokazywali swojego związku publicznie przez 2 lata. Po prostu wiedzieliście, że byliśmy razem, ale nic takiego, wiecie, nie było zdjęć, nie było Instastory, nie było wspólnych streamów i to i tamto, po prostu mieliśmy to dla siebie. I mogliście nie wiedzieć, że na przykład mogło wam się, Jezu, to mi ucięło, mogło wam się wydawać, że jest super, wszystko zajebiście i tak dalej, ale faktycznie na ten moment troszeczkę mamy inne wyobrażenie tego wszystkiego i potrzebujemy sobie poprzemyśleć trochę.
Kurwa, ona płacze, on płacze, znaczy no ona płacze, bo widzę, a on nie wiem, czy płacze, ale taki miał trochę załamany głos. Może też tam jakaś łezka poszła. No tak szczerze, no to pan kutas taki się tutaj dzieje, duży. Nie wiem, nie lubię, jak ktoś płacze, wkurwia mnie to. Oby nikt nigdy nie płakał. Wiecie, o co chodzi. Proszę o dyskrecję, czy tam o uszanowanie, to co ja mam mówić. To z Zonem na kawusia, z Hani i na ciastko może jakieś? Ja wiem, że Sandra czasami z nią się coś tam z nią rozmawia czy coś. I mi się wydaje. Bo parę razy wspominała, też nie wiem w sumie, z kim Sandra na co dzień rozmawia. To może Sandra z Honey na ciastko. Więc no, one się chyba tam jakoś dogadują. Ja u nich byłem, a nie wiem kiedy, z miesiąc, może z półtora miesiąca temu. Byłem u nich, bo oni mieli jakiś taką wizję sklepu z ciuchami, który trochę odbiegał od tego, co jest na rynku. I rozmawialiśmy na ten temat, czy ja bym im tego nie wykonał. O.